To będzie nasza lada.
A to może być kasa.
To jest to coś, co robi bip. Bip!
Tutaj mogą być drzwi do sklepu. I będzie przy nich taki sklepowy dzwoneczek. No a ja będę klientem. Dzyń, dzyń! Dzień dobry, sklepikarko. Chciałbym kupić...
Stop, poczekaj! Ale kto jest sklepikarką?
Hej, Blue! Mieliśmy nie zastanawiać się długo nad każdym szczegółem.
Nie możemy się bawić, jak nie wiemy, kto kim jest. Ja będę sklepikarką.
O, ja chciałam być sklepikarką.
Łatka, możesz być asystentką. Będziesz mi podawać wszystkie produkty.
Czy asystentka robi czasem bip?
Tak, ale tylko jak sklepikarka jest chora i zostaje w domu.
O, okej. Czy ty nie jesteś może chora?
Nie, nie jestem.
Ja też będę klientką.
Tak, ty i kołnierzyk jesteście klientami.
Hurra! No to zaczynajmy! Dzyń, dzyń! Dzień dobry!
Czekaj!
No i co znowu?
Miodziu, a może ty będziesz kotkiem?
Dobry pomysł. Miau, miau, miau. A ja twoim właścicielem. Dobry kotek.
Miau!
No dobra, to start! Dzyń, dzyń! Dzień dobry, poszukuję takiego...
Czekaj!
No co?
Co my tu sprzedajemy?
Może to jest sklep kotkowy?
Co to jest sklep kotkowy?
Taki, w którym kupuje się kotki.
Ale ja już mam tu kotka.
A no tak.
No to może sklep, w którym sprzedaje się rzeczy dla kotka. Tak!
Tak!
Okej, dzyń, dzyń!
Czekaj, asystentko! Pomóż mi znaleźć rzeczy dla kotków na sprzedaż.
Czekaj, co?
To nie potrwa długo. Co lubią kociaczki?
Lubię kwiatki czapetki.
No dobra.
To może być kotkowy przysmak.
Są trochę za okrągłe.
Nie wszystkie są okrągłe, niektóre są wygięte.
To fakt.
Chodźcie wreszcie!
Kołnierzyk, czy zawsze musisz się tak śpieszyć? Nie możemy się bawić w sklepie, jeśli nie mamy co sprzedawać.
No dobra, czy możemy wreszcie zacząć?
Tak, tak, tak.
Blue, a teraz nie jesteś chora?
Nie, nie jestem. Kołnierzyk, start!
No nareszcie. Dzyń, dzyń! Dzień dobry!
Czekaj! Nie przygotowaliśmy pieniędzy.
Nie są potrzebne!
Jak masz coś kupić, jak nie masz żadnych pieniędzy?
A no tak, masz rację.
To może okrągłe kwiatki będą pieniędzmi, a te wygięte to przysmaki.
Okidoki.
Trzymaj kwiatki, kołnierzyk, to są twoje dolarusie.
Okej, to do dzieła. Dzyń, dzyń! Dzień dobry!
Czekaj! Zapytasz mnie też o tort dla swojego kotka, ale ja ci wtedy powiem, że już nam się skończyły, a tobie będzie smutno.
Tort dla kotka?
Blue, a czy możemy powiedzieć, że mamy jeszcze jeden tort dla kotka?
No dobra, my mamy jeszcze jeden tort dla kotka, ale tobie będzie smutno, bo ty byś chciał inny.
Ja w ogóle nie wiem, o czym ty mówisz. Zaczynajmy już! Dzyń, dzyń! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Poszukuję takiego...
Stać! Mnie to się wydaje, że kotki nie umieją mówić.
Serio?
Serio, kotki na stówę nie gadają. Jak będziesz czegoś chciała, to musisz robić tak. Miau, miau.
Miau, miau.
Miau, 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 miau.
Miau, miau. Miau.
Okej, zaczynamy. Dzyń, dzyń!
Czekaj!
O co ci chodzi?
Teraz to ja bym chciała być kotkiem.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.